Stosujemy instrukcję iteracyjną i warunkową. Zdarzenia. Kiedy kliknięto flagę, dodajemy rozszerzenie pióro, wyczyść wszystko, ruch, idź do 0, 0, ustaw kierunek na 90, czujniki, zapytaj, jeśli wpiszesz K, narysuję kwadrat. Zmienne, utwórz zmienną, litera. Ustaw litera na odpowiedź. Kontrola. Jeżeli wyrażenia zmienne litera równa się K, pióro, przyłóż pisak. Kontrola, powtórz 4 razy. Ruch, przesuń o 100 kroków, obrót o 90 stopni. Dźwięk, zagraj dźwięk miał. Sprawdźmy działanie programu. Poprawimy program tak, aby kot miauczał tylko w przypadku, gdy zmienna litera nie będzie równa k. Kontrola. Jeżeli to w przeciwnym razie Przyłóż pisak. Powtórz 4 razy. W przeciwnym razie zagraj dźwięk miał. Sprawdźmy działanie programu.